Wędkarstwo to, to nie tylko pasja, ale też zdecydowanie sposób na życie i marzenia, które są związane z tą piękną pasją. I w tym filmie spełniłem swoje marzenie i pojechałem nad Dunajec, szukając ogromnych pstrągów w rwącej kamienistej rzece.
Jesteśmy nad Dunajcem, jest pięknie. Hurra. Obawiamy sobie metki na O S-ie na razie. No już chodź, chodź, chodź. Ale silna ryba, ja pierdzielę. Stawiam kole! <laughs> Taki z cztery dychy jest! Tu mamy taką rybkę koło wyjazdu. Naprawdę fajna rybka, około czterdzieści centymetrów. Mega. Pierwsza ryba z Dunajca i taka fajna. Dzieje się. Chciałem naszą rybkę, dał mega dużo walki. Ustawiamy rybkę tak, żeby mogła sama odpłynąć. I papa, panie pstrążku. No i teraz Julek ma rybeczkę. Pięknie, też taki coś koło czterech dych. A ten jest ładnie, ładnie wybarwiony. Taki o. O, o, szedł. Generalnie z tego, co tam gdzieś z własnego doświadczenia wiem, że warto łowić właśnie tego typu miejsca jak tutaj. Takie jest trochę z powolniejszą wodą, bo te ryby się ustawiają za tymi wszystkimi rzeczami. O, złapałem jakiś syf. W jakichś prądach wstecznych i tak dalej, nie? No, ale fajnie, rybka siadła, udało się ją wyholować. Pomimo tragicznego holu w moim, moim wykonaniu. To bardzo mnie nie chce, nie chce mi uciec w nurt. O, ta musi uciec sobie w nurt, ta przynęta. O, tak.
Stajesz normalnie w tej wodzie, to już masz głęboko, zaraz masz spad. Robisz tak, rzucasz powyżej i nic nie ruszasz, patrz. Ja, ja praktycznie nie podwijam, tylko wiesz, kasuję luz. Tylko kasuję luz. No i tak sprowadzasz coś z nurtem. Jest. Uuu. Uuu. Dobra ryba. <laughs> Wyczaiłem go, ale jest piękny. Ten jest kolorowy, tamten był taki bladzio. Trochę płetewki poszarpane, ale to nic, bo naprawdę fajny taki czterdziestaczek. Mega dał dużo walki, jest ubity totalnie. Dlatego zawsze trzymamy rybę nad wodą, żeby wpadła do wody. Będzie dobrze. Duch wędkarza z nad Dunajca. Zostawił podpaskę, ściągnął buty i uciekł w las i więcej nie wrócił. No więc witam Was dnia drugiego z Dunajca. Jesteśmy pod trzema koronami, naprawdę pięknie. Na razie bez rybki, ale spokojnie, mamy dzisiaj absolutnie cały dzień na łowienie. Chłopaki tutaj bardzo dokładnie obawiają każdą miejscówkę, a zatrzymaliśmy się na takiej jednej, jest dosyć szybką wodą, e, głębszą. Mam nadzieję, że coś tu będzie stać, ale no popróbujemy, no ale nie trzeba tu łowić, żeby po prostu być w pełni usatysfakcjonowanym tutaj z łowienia. Widoki są przepiękne.
Dobra, nagrałem branie, ale wyłączyłem przez przypadek. Ryba! Ale mała! No trochę większy niż tamten, ale, ale malutki. O jest. Taki pstrążek, zobaczcie. Ładny, malu, ale malutki. Poczekaj. Dobra, trzeba przejść brzegiem. Dobra, w ogóle to cały dzień dzisiaj jesteśmy w rozjazdach. Jeździmy tu, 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 tam. Sprawdzamy różne mety, różne możliwości. Poznaliśmy <laughs> Kamila, napisał do mnie. I pokazał trochę, jak się tu łowi nad Dunajcem. I jesteśmy właśnie na jednej z jego met. Pokazał, że są ryby. Złowiłem dwa takie trzydziestaczki. Jak dla mnie mega spoko. W ogóle szacun dla Kamila, że, nam, że nas tutaj zabrał, świeżaków. Ale fajnie, takich ludzi się naprawdę ceni. I pokazał, że są ryby, to już powtarzałem. Pokazał, jak łowić, dał przynęty, które się sprawdzają. No i co? I pięknie. I co? A my idziemy do Kamila. O, puściłem bąka. I ten. I może coś jeszcze się, kurczę, trafi. Zobaczymy. Ja tu nie da się bliżej podejść tego pierdolnika całego? Jest! Duża ryba! Jest, dobry! Chyba! Nie, nie jest duży. Nie. O nie, dobry, dobry jest!
<laughs> Ładny, ładny!
O ja pierdolę, ryba wyjazdu.
Mamy rybkę z Dunajca, kolejną fajną czterdziesteczkę. Oczywiście, co robimy z takimi rybkami? Wypuszczamy. Chwilę go podtrzymam w nurcie, niech sobie chłopak odpocznie. Ale widzę, że już chyba, chyba chce iść.
Yeah!
Ładnie się ustawił w nurcie, ale go fajnie widać. Ulek płynie do ciebie, zaraz cię zje. <laughs>